I witam Was serdecznie na następnej wycieczce. Dotarliśmy do Targoszowa. Targoszów Wieczorki dokładnie, przysiłeczek. I lecimy sobie w Beskid Mały. A dokładnie naszym celem dzisiaj jest Leskowiec. Akurat traktor za mną zasuwa. Słuchajcie, idziemy sobie pęteleczkę w koło. Zaczynamy żółtym szlakiem. Potem na bieżąco Wam wszystko powiem, pokażę. Nie przeciągając, kto nie subskrybuje kanału, zapraszam do subskrypcji, łapki w górę, komentarza pod każdym filmem. To mi bardzo pomaga w zasięgach i w algorytmie YouTube'a, ale dobrze o tym wiecie. I oczywiście wszystkie informacje na temat każdej wycieczki znajdziecie w opisie filmu. Więc lecimy z tematem. Ejo! No i słuchajcie, tu jest przystanek Targoszów Wieczorki. Tu mamy kierunek osiedle Wieczorki i właśnie tu idziemy cały czas prosto żółtym, a jak nie, no to zaraz dziesięć metrów dalej skręcamy w prawo i lecimy na czerwony. A parking mamy parę metrów wyżej. No, wyszliśmy z zabudowań, weszliśmy w las, cały czas pod góreczkę, ale jak to w górach, standardcik. Także lecimy dalej. Podejście się na razie skończyło, troszkę się wypłaszczyło, no ale zaskoczył nas ten początek żółtego, no cały czas się harata do góry. No, kondycja jest petarda. Jak widać, że zaraz wypluję płuca. <laughs> Ale jest troszkę płasko teraz, także myślę, że troszkę złapiemy oddech i ciśniemy dalej.
I taką autostradą teraz suniemy. Najprawdopodobniej to jest droga dojazdowa do schroniska. Tak myślę, bo bardzo szeroko. Były też kubki z żwirem do posypywania, pewnie w okresie zimowym. Ale piękna dzisiaj pogoda. Petarda. Super. No i witam Was serdecznie na szczycie Leskowca. No piękna pogoda. Zapraszam Was na widoki z tego szczytu. No Tatr dziś nie widać, ale i tak jest pięknie. Zobaczcie sami. No i jak? Oczywiście jest tu też taki szałas. Miejsce na ognisko. Ławeczka. Wszystko co potrzebne na biwaczek. Można śmiało zrobić. Opisane są wszystkie, wszystkie widoczne stąd góry. Super. Posiedzimy trochę. Idziemy do schroniska coś zjeść. No i potem zmieniamy szlak na czerwony i atakujemy na dół do samochodu. No i jeszcze po drodze do schroniska zahaczymy o groń Jana Pawła drugiego. Także zobaczycie, jak to wygląda. Wchodzimy.
No, jak widzicie, tak to tu wygląda. Są tu odprawiane też msze, ale nie wiem jakie, znaczy nie, nie wiem w jakie dni, no. Jak to tu wygląda, to musielibyście się zagłębić w temat. Ale przynajmniej wiecie co i jak możecie sobie to znaleźć, bo nie widzę żadnej karteczki, bo bym wam zrobił zdjęcie lub nagrał. Ale nie ma. To jest ciut nad schroniskiem. Także możecie iść pierwszy do schroniska, posilić się, a potem tutaj. Albo odwrotnie. To już zależy tylko i wyłącznie od was. My idziemy coś zjeść. Podstawowy zestaw turysty. <laughs> Konserwa. Petarda. A w górach to już smakuje tak wyśmienicie, że głowa boli. Pięknie. O, jak widzicie, odeszliśmy kawałek od schroniska z powrotem w stronę szczytu. Ale kawałeczek dosłownie i już tu odbijamy na szlak czerwony, tak jak wam mówiłem. I tym czerwonym szlakiem idziemy prawie na sam dół. Znaczy, szlak czerwony nie leci dokładnie w to miejsce, ale tam jest takie odbicie i jest połączenie szlaków. No zobaczycie to wszystko na animacji. No i też na mapie turystycznej, którą oczywiście wrzucam każdym, pod każdym filmem w opisie. Lecimy na dół. O, słuchajcie, takie małe podsumowanie szlaków. Jak i szlak żółty, <clears throat> którym szliśmy do góry, jak i szlak czerwony, którym podążamy na dół. To są mocno zalesione. Nie zobaczycie zbyt wiele z samego szlaku. Nie idą przez żadne polanki i tak dalej, żeby były jakieś widoczki. Co do szlaku czerwonego, jest on szerszy zdecydowanie. Jest to raczej w formie takiej drogi. Tam też był, jak widzieliście, ale nie cały. Tutaj praktycznie większość szlaku jest bardzo szerokie. Myślę, że, że bardzo dobry, jeżeli chodzi o rowerzystów. To tak, to jak najbardziej, bo jest szeroko, fajnie. Nie ma za dużo dużych kamieni.
Także jak i na wyjazd, tak i na zjazd. Super. Ale czy pójdziecie z jednej strony w drugą, czy odwrotnie, jeden pieron, to już zależy od waszych preferencji albo jak po prostu wybierzecie. My idziemy powoli na dół, no mamy jeszcze przed sobą parę kilometrów, no chyba gdzieś koło dwóch, trzech może maksymalnie. Także jeszcze może wam coś pokażę, jak się, jak się coś wyłoni, ale nie liczyłbym specjalnie na to. Co wam chcę jeszcze pokazać, to na dole ten parking, na którym stoimy. To jest taki parking zalesiony, czyli w lesie, bezpłatny. Także pokażę wam ten parking. Tam się z wami pożegnam. Wrzucę oczywiście pineskę do parkingu w opisie filmu. Zawsze tam wszystko macie w miarę możliwości. Także zaglądajcie tam, bo warto. My lecimy sobie spokojnie, pomału na dół. O, właśnie, żebym poszedł prosto, a miałem skręcić. <laughs> Tak to jest, trzeba być czujnym. <laughs> Lecimy. Jakaś tam polana jest jednak po drodze. <laughs> Ale no widoki, no są jakieś widoki, widzieliście. Tak, no wspominałem wcześniej. Jednak, no jednak ten czerwony chyba lepszy. Chyba lepszy. A no bez widoków, no momentami, bo już jesteśmy na takiej wysokości, że tu już widzicie, domy są. Także tu już są przysiłki, już jesteśmy nisko. Ech. No tak jest. Tak to, tak to wygląda. Ale ogólnie super, no. Jak ktoś nie był na Leskowcu, nie szedł tą trasą, to polecam jak najbardziej. Bo oczywiście, jak wszyscy wiemy, no na Leskowiec można wyjść praktycznie ze wszystkich stron. Bardzo ładna ścieżka. Szlak czerwony, petarda. Zdecydowanie lepszy od żółtego. No, jak widzicie, szlak czerwony idzie dalej. Prosto my odbijamy w prawo na ścieżkę. I tu mamy właśnie, przeskakujemy na, na szlak na dole żółty i dojdziemy do punktu, w którym zaczynaliśmy naszą wędrówkę.
Jeszcze chciałem wam pokazać, jak malownicza jest ta ścieżka przez las, ten łącznik szlaków. Naprawdę super. Pięknie się idzie. Fajnie. Trochę błotka jest, jednak rozjeżdżone przez sprzęty wszelakie, ale i tak jest super. Słuchajcie, dochodzimy do takiej kapliczki na Gronik, pięćset trzydzieści metrów i w tym miejscu, idąc z góry, skręcamy w prawo. Skręcamy w prawo, czyli tutaj. I tu mamy już, tu akurat nie widać. Zaraz wam pokażę na następnym drzewie. No, czekajcie. O, tu mamy szlak zielony i żółty, o którym wam już mówiłem. Doszliśmy do nich. Teraz tym szlakiem już w stronę parkingu. Tak to wygląda. No. I dotarliśmy do miejsca, w którym spotykamy się w tym samym miejscu, gdzie szliśmy do góry, bo jak widzicie, na kamieniu jest żółty i szliśmy tą drogą tam, a wróciliśmy tutaj. A parking jest za tym mostkiem, zaraz wam pokażę. Musimy jeszcze tylko przeskoczyć przez tą rzeczkę i lecimy do auta. No i tak, tu mamy właśnie wjazd, parking. Tu parę samochodów stoi, no tu taki wielkie auto stanęło, trochę miejsca zajął, ale ogólnie jest gdzie stanąć, parę samochodów stanie. Myślę, że aż tak bardzo uczęszczany tak szlak nie jest, żebyście nie znaleźli miejsca. Z tego miejsca chciałem się z wami pożegnać. Do następnego razu, śledźcie mój kanał. Zapraszam na następne wycieczki. Bywajcie zdrowi. Hejo!